Szczęść Boże, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica i wszyscy święci. Witam Was serdecznie w ten piękny zimowy dzionek, dosyć mroźny. W stolicy jest pięknie, biało, ja lubię zimę, tak więc me serce i wzrok cieszy opady śniegu, choć kierowców już nie za bardzo, tak jak mnie to cieszy, ale fajnie, że jest śnieg, fajnie, że jest mrozik. A my się cieszymy, że możemy Was znów witać i razem się modlić, wspierając Was w modlitwie, w Waszych intencjach. Modlimy się w wszystkich intencjach, które piszecie na stronie Modlitewnego Radia Rodziny Czekałów, w komentarzach, w skrzynce intencji. Kochani, piszcie, my codziennie modlimy się w Waszych intencjach, na różańcu, na Eucharystii. Też dajemy na msze święte do sanktuariów różnych, tak jak w Licheniu, bo ważne, żeby modlić się, także modlić się za dusze czyśćcowe, no i za kapłanów i w intencjach Ojca Świętego. No to zaczynamy modlitwę na koronce do miłosierdzia Bożego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Elżbieta modli się o zdrówko dla wnusi Marysi. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Modlimy się też w intencji Pauliny o szczęśliwe rozwiązania i poród. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Paulina modli się o cesarskie cięcie, żeby było bez komplikacji, a chłopcy byli zdrowi. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, która wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Bóg zapłać, kochani, za wspólną modlitwę. Pozdrawiamy słuchaczy z Koła, pozdrawiamy słuchaczy z Lichenia, pozdrawiamy też słuchaczy ze stolicy i Słodkowa. Pozdrawiamy z Konina, z całej Wielkopolski, z Suwalszczyzny, oczywiście z całej Polski, wszystkich słuchaczy, jakich mamy na modlitewnym radio rodziny Czekałów. Kochani, zapraszamy też wszystkich z radia żebyście weszli na YouTube'a i też polubili kanał też o tej samej nazwie Modlitewnego Radia Rodziny Czekałów, subskrybowali kanał, tam jest taki napis subskrybuję. To kochani, jeśli macie takie życzenie, to proszę subskrybujcie, żebyśmy też mogli robić transmisję na żywo na YouTubie. Do tego potrzeba jest dużo, 1000 subskrypcji, ale mam nadzieję, że z czasem się uda uzyskać te subskrypcje i będziemy mogli też na żywo robić transmisję na YouTubie. Dziękujemy. Widzimy się dzisiaj jeszcze o 20 na modlitwie różańcowej. Przytulamy Was modlitewnie, modlimy się za Was wszystkich, w Waszych intencjach, w Waszych radościach. Przede wszystkim za rodziny, za pokój, za miłość w małżeństwach, za szacunek dla drugiego, no i przebaczenia, bo związku nie ma bez przebaczenia, bez słowa przepraszam. Jesteśmy tylko ludźmi i ważne, żeby umieć powiedzieć przepraszam, albo czasem nawet jak coś się przeskrobało, podejść pierwszy, rękę podać. To takie dzisiaj mnie myśli naszły, nostalgiczne, filozoficzne, ale bez przebaczenia nie ma miłości. Tak więc, kochani, jeśli się pogniewaliście troszeczkę na swoich domowników, to warto spojrzeć w oczy i zobaczyć, co jest ważne. A najważniejsza jest miłość. Miłość i radość, żeby się cieszyć z chwili, która trwa, z chwili, która jest i z tego, że mam to serce drugie. Ja się cieszę, że mam piękną, kochaną żonę i córeczkę i dziękuję Bogu za to, że mogę codziennie patrzeć w oczy mojej żony i córeczki. To mi daje dużo radości. Proszę Was o modlitwę, także wspieramy Was modlitewnie. Miłego popołudnia, smacznego obiadu Wam życzymy i mówimy do zobaczenia. Zostańcie z Bogiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.